Ona ma za długą tę pałę, mnie sięgła.
No tak czasem jest, no.
O kurde, Pompel, przepraszam, zagapiłam się na to, co Kuba napisał. Kuba, o kurwa.
A jakbyście zamiast się śmiać, to mi pomogli?
To trzymaj się, Pompel, tam cieplutko.
To co wtedy?
Szkoda, no, szkoda wielka.
Oj, dobra.
Jakoś wolniejsze to. O!
<laughs>
Widziałem to.
Ale jakoś mnie boostowało jakaś, ale ja skoczyłem i jakaś ściana mnie zboostowała nagle.
Jezu, to jest jakaś siła.
Dobra. Czemu to jest takie... O kurwa! Ja pierdolę!
Nie wiem.
Nie sięga. Janas.
To była beka.
Banan winogrono, banan winogrono. Jezu, Janas, ja nie wiem. Wyciągnął cię stamtąd i wrzucił cię jeszcze raz.
Skończyło ci się miejsce do ucieczki. Mam cię, kurde. Aha! Aha, czat! A kurwa ha! Dobra, nawet nie zamierzam to komentować. Nawet nie zamierzam to komentować, bo jestem zirytowany w tym momencie. Jestem pełen negatywnych emocji. Co to miało znaczyć? Przepraszam bardzo.
Dobra. Kurwa, nie patrzę się. Ciemno to kutwa. <laughs> Kurwa mać. Wiedziałem, że coś będzie. Wiedziałem.
O! Ej, <laughs> znaleźliśmy spawner. Jeszcze nie... Co tu się właśnie... Co tu się zadziało, czat? Ty, co? Co? Ej, poproszę klipa, co tu się właśnie od Janie Paweł... <laughs> Aha. What? Co tu się stało? <laughs> Co tu się stało? A, anty-X-ray. <laughs>
Wracamy do rogu, do rogu! Magda! Winogrono! Tam jest, chodź! Chodź!
Co?
Tu! Skacz! Skacz! Hop! Do rogu, do rogu!
Wiśnia, banan, jabłko.
No kurwa, niech się coś zadzieje, no. Ja pierdzielę. Kurwa mać! Ja pierdzielę! Kemot!
O, to nie.
I jeszcze następny. Okej, to może być ten albo ostatni.
Tak,
To może być ten albo ostatni.
Ten.
Tak, to jest ten, chłopaki, to jest ten.
Kurwa!
Nie, nie dał, nie!
Ale...
Ej, no już ostatni skakiwałem.
Dupa, nie ma czekoladki. Patrzcie, jaki mam duży kubek herbaty. Akurat mi się skończyła, słuchajcie. Ale zbieg okoliczności.
Zakwalifikuj się lepiej, bo masz złoty przed sobą. Jezu! Jaki ryk!
Gówno!
Jaki ryk byczyny!
O kurwa! Ja pierdolę, mnie przestraszył gnój! Kurwa!
Pompel, stresujesz mnie.
Pompel.
Miałem trochę później wyskoczyć, żebym w locie się jeszcze zatrzymał i nie wpadł do kiślu.
A że... O mygy! Naprawdę? <laughs> No nie. Ale mi smutno jest. <laughs> Chciałem powiedzieć, że mam tylko jedną rudę, nie?
Mogę ci pomóc, chodź.
Co tu jest?
Au. No, co ja zrobię? Usługi... Nie obchodzi mnie to, Jezu.
Co ty kliknął?
O, spoko, pomogłem.
No, strasznie. <laughs> Tak, ja się tłuczę z tym ptakiem, a on stoi.
I dosłownie walnąłem raz i ptak umarł.
Wow.
A, bo ja... Dobra, nie... Tego nie było, czat.
Jak my... A dobra. Byliśmy czerwoni. <laughs> Już myślałem, że byliśmy niebiescy, że takie co? Czemu? Ale miałem chwilowy zawał, Boże!
Ale za spoceńcy.
<laughs> No tak, grajmy dla chillku, nie bądźmy się.
To był po prostu hit. Jakby ja jestem debilem i to takim bardzo debilem. W sensie <laughs> mieliśmy spotkanie z kierowniczką, coś tam co nie, coś tam gadała, łe, znaczy w sensie gada coś tam ten, że no pierdziel co nie, tak dalej, co nie, byliśmy w całą grupą tam, wszystkie osoby, co nie? I <laughs> coś tam do mnie zaczyna gadać, co nie, że coś tam źle zrobiłem, coś takiego, a ja takie do niej, łe, łe, pani tylko narzeka, <laughs> kuźwa, co nie?
Tak mi powiedziałeś?
Tak powiedziałem, co nie?
Jakby ja za dużo siedzę z wami na Discordzie. Chłop 30 lat, a do kierowniczki co nie takie łe, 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 pani tylko narzeka, co nie? Mój Boże, jak się wszyscy na nie popatrzyli, wszyscy w brecht, a ja kuźwa taki zasłona rozpaczy i <laughs> kuźwa nie wiem.
Oj, biedny. Ale przy... O, okej, nie ma.